Terytorium Federacji Rosyjskiej jest ponad 15 razy większe niż powierzchnia Polski, przez co różnica skali widać nawet z orbity. Syberyjskie zimy potrafią sięgać poniżej 70 stopni mrozu, co czyni polskie przymrozki łagodną jesienią w porównaniu z rosyjską codziennością. Gazprom kontroluje zasoby gazu ziemnego wielokrotnie większe niż polskie złoża, zamieniając rosyjski gaz w polityczną dźwignię kontynentu. KGB i jego następca FSB zbudowały kulturę służb specjalnych, gdzie tajne akta i podsłuchy bywają ważniejsze niż oficjalne instytucje państwa. Rosja ma 11 stref czasowych, podczas gdy Polska tylko jedną, więc jeden kraj potrafi żyć jednocześnie w kilku porach dnia. Rosyjskie wydatki wojskowe są wielokrotnie wyższe niż polskie, a mimo to armia często używa sprzętu pamiętającego jeszcze czasy Związku Radzieckiego. Morze Bajkał w Rosji jest dużo głębsze niż jakiekolwiek polskie jezioro. Mieści około 20% światowych zasobów słodkiej wody. Moskwa ma metro przewożące dziennie więcej ludzi niż wszystkie polskie systemy kolejowe razem, a stacje wyglądają jak podziemne pałace. Rosnieft i Łukoil eksportują ropę naftową w ilościach przekraczających polskie zapotrzebowanie o rząd wielkości, finansując jednocześnie machinę państwową. Armia Czerwona poniosła w II wojnie światowej wielokrotnie większe straty niż wojsko polskie, zamieniając wschodni front w prawdziwą rzeźnię historii. Ojmiakon w Jakucji uchodzi za najzimniejszą zamieszkana miejscowość świata, gdzie dzieci chodzą do szkoły przy temperaturach zabijających elektronikę. Kolej transsyberyjska biegnie od Moskwy do Władywostoku przez tysiące kilometrów, łącząc w jedną linię dziesiątki stref klimatycznych i kultur. Syberia kryje gigantyczne złoża gazu, ropy i rud metali, przez co mapa zasobów naturalnych Rosji wygląda jak katalog skarbów planety. Propaganda Związku Radzieckiego wydawała milionowe nakłady gazet i plakatów, tworząc równoległą rzeczywistość, w której plan pięcioletni zawsze zwyciężał. Program kosmiczny SRR wysłał Jurija Gagarina w przestrzeń, wyprzedzając Stany Zjednoczone i zamieniając kosmos w scenę politycznego spektaklu. Rosja odziedziczyła po Związku Radzieckim sieć tajnych miast, tak zwanych zamkniętych ośrodków, gdzie przemysł zbrojeniowy rozwijał się poza mapami. System Perimeter, nazywany martwą ręką, miał automatycznie odpowiedzieć nuklearnym kontruderzeniem, nawet gdyby rosyjskie dowództwo zostało unicestwione. Rosja dysponuje największym arsenałem broni jądrowej na świecie, zamieniając własne terytorium w zakładnika strategii wzajemnego zniszczenia. Czołg T-34 stał się symbolem radzieckiej potęgi pancernej, produkowanym w setkach tysięcy sztuk i ustawianym dziś jako pomnik.
Nowoczesny czołg T-14 Armata miał być wizytówką rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego, ale jego masowa produkcja okazała się zaskakująco problematyczna. Wojna w Czeczenii zamieniła Grozny w jedno z najbardziej zniszczonych miast Europy, gdzie całe dzielnice znikały pod bombami. Interwencja Związku Radzieckiego w Afganistanie pochłonęła setki tysięcy istnień i przyczyniła się do gospodarczego wyczerpania radzieckiego imperium. Aneksja Krymu przez Federację Rosyjską w 2014 roku złamała powojenny porządek granic, otwierając nowy rozdział sankcji. Pełnoskalowa inwazja na Ukrainę w 2022 roku przyniosła Rosji tysiące poległych, paraliż sankcjami i globalną izolację dyplomatyczną. Rosyjscy oligarchowie dorobili się na prywatyzacji lat 90. fortun sięgających miliardów dolarów, kupując jachty większe niż niektóre promy pasażerskie. Postaci takie jak Roman Abramowicz czy Oleg Deripaska symbolizują oligarchiczny model, w którym polityczne koneksje liczą się bardziej niż talent biznesowy. Wielopiętrowe bloki z wielkiej płyty wokół Moskwy i Petersburga stoją obok zamkniętych osiedli miliarderów, tworząc namacalną mapę rosyjskich nierówności. W wielu syberyjskich wsiach ludzie żyją bez kanalizacji i asfaltu, podczas gdy w Moskwie powstają luksusowe centra handlowe, pełne zachodnich marek. Tolstoj w Wojnie i pokoju opisał rosyjską arystokrację i kampanię napoleońską tak szeroko, że powieść bywa nazywana literackim kontynentem. Dostojewski w Zbrodni i karze zanurzył Petersburg w moralnym mroku, tworząc jedną z najbardziej wpływowych powieści psychologicznych świata. Teatr Bolszoj w Moskwie stał się symbolem baletu klasycznego, gdzie spektakle kosztują fortuny, a bilety rozchodzą się jak rzadkie klejnoty. Muzeum Ermitaż w Petersburgu gromadzi kolekcję liczącą kilka milionów dzieł, zajmując pałace, które same są zabytkami imperialnego przepychu. Rosyjska ikona prawosławna, tworzona przez wieki przez malarzy takich jak Andrzej Rublow, łączy funkcję dzieła sztuki i przedmiotu kultu. Aerofłot był kiedyś jednym z największych przewoźników świata, a jego logo z sierpem i młotem kojarzyło się z globalnym zasięgiem Związku Radzieckiego. Rosyjskie atomowe lodołamacze, jak Jamal czy Arktika, przecinają lodową skorupę Arktyki, umożliwiając żeglugę tam, gdzie inne statki nie mają szans. Bajkał to najgłębsze jezioro świata, zawierające tyle wody, że mogłoby zasilać całą ludzkość przez wiele lat bez uzupełniania. Tajga syberyjska tworzy jeden z największych ciągłych kompleksów leśnych na Ziemi, działając jak gigantyczne zielone płuco półkuli północnej. Wielkie rzeki jak Wołga, Lena czy Jenisej mają długości liczonych w tysiącach kilometrów, spajając odległe regiony kraju w jedną hydrosieć.
Rosyjska wódka stała się symbolem narodowym, a nadmierne picie alkoholu przez dekady dramatycznie skracało średnią długość życia rosyjskich mężczyzn. Tradycyjna bania, czyli rosyjska łaźnia parowa, łączy oczyszczanie ciała z rytuałem towarzyskim, gdzie negocjuje się interesy i rodzinne konflikty. W wielu regionach pije się tak zwane samogony, domowe destylaty, które bywają mocniejsze od legalnego alkoholu i czasem kończą się zatruciem. Sowiecki eksperyment z prohibicją Gorbaczowa przyniósł spadek spożycia wódki, ale też gwałtowny wzrost nielegalnej produkcji alkoholu. System polityczny Rosji bywa nazywany demokracją sterowaną, gdzie wybory się odbywają, lecz prawdziwa konkurencja polityczna jest ostro ograniczona. FSB, spadkobierca KGB, ma ogromne wpływy na biznes, media i politykę, co sprawia, że lęk przed służbami jest elementem codzienności. Przeciwnicy Kremla, tacy jak Aleksiej Nawalny, doświadczali procesów sądowych, więzienia, a nawet tajemniczych zatruć, które obiegły światowe media. Rosyjska korupcja została nazwana przez niektórych badaczy systemową, ponieważ łapówki i układy są wbudowane w funkcjonowanie wielu instytucji. Afery związane z przetargami państwowymi pokazywały, jak miliardy rubli znikały w rękach firm powiązanych z lokalnymi władzami i biznesem. W latach 90. brutalne grupy przestępcze, jak mafie sołncewskie, przejmowały całe sektory gospodarki, działając niemal jak równoległe państwo. Rosyjskie miasta mają rozbudowane systemy monitoringu, w których kamery śledzą ruch uliczny i twarze obywateli, niczym współczesne oko Wielkiego Brata. Program kosmiczny Roskosmosu kontynuuje tradycję SHR, utrzymując rakiety Sojuz jako jedne z najbardziej niezawodnych pojazdów kosmicznych świata. Kosmodrom Bajkonur, formalnie leżący w Kazachstanie, jest dzierżawiony przez Rosję i pozostaje jednym z głównych okien ludzkości na kosmos. Rosyjskie misje kosmiczne wysłały w przestrzeń nie tylko ludzi, ale też psy, jak Łajka, która stała się tragicznym symbolem epoki eksperymentów. Badania Arktyki prowadzone przez rosyjskie instytuty mają także wymiar geopolityczny, bo chodzi o surowce i kontrolę nad nowymi szlakami morskimi. Sieć łagrów rozciągała się od Kołymy po Workutę, pochłaniając miliony istnień w imię industrializacji i paranoi politycznej elit. Rosyjskie służby używały czasem szantażu materiałami kompromitującymi, tak zwanego kompromatu, aby kontrolować biznesmenów i polityków w kraju oraz za granicą.
W Moskwie krąży legenda o tajnym metrze 2, które ma łączyć Kreml, lotnisko i schrony dowodzenia w razie wojny. W czasach Związku Radzieckiego powstawały całe podziemne miasta i bunkry, projektowane na przetrwanie nuklearnej apokalipsy przez wiele miesięcy. Katastrofa nuklearna w Czarnobylu, choć leżała na terytorium Ukrainy, została początkowo przykryta milczeniem przez radzieckie władze, co pogłębiło rozmiar tragedii. Eksplozje w magazynach amunicji w różnych częściach Rosji zdarzały się tak często, że mieszkańcy zaczęli traktować je jak niebezpieczną rutynę. Rosja posiada wiele tak zwanych miast zamkniętych, których nazwy przez lata były tajne, a wjazd bez specjalnego zezwolenia groził poważnymi konsekwencjami. Na Syberii odkrywa się ogromne cmentarzyska kości mamutów, które trafiają później na czarny rynek jako luksusowy materiał rzeźbiarski. Wiele rosyjskich wsi zasypia zimą, gdy drogi znikają pod śniegiem, a jedynym połączeniem z cywilizacją pozostają helikoptery i radiosygnały. Rosyjskie memy często drwią z kontrastu między propagandowym obrazem potęgi a dziurawymi drogami, rozpadającymi się blokami i rurami grzewczymi nad ulicami. Wielkie defilady na Placu Czerwonym pokazują najnowszy sprzęt wojskowy, ale zakrywają problemy zwykłych żołnierzy z wyposażeniem na prowincji. W Petersburgu białe noce przyciągają turystów, którzy przez kilka tygodni mogą spacerować po mieście praktycznie bez zapadania ciemności. Zima w Rosji stała się elementem narodowego mitu. Od Napoleona po Hitlera, kiedy mróz okazywał się sprzymierzeńcem obrony ojczyzny. Wielu Rosjan wspomina czasy Związku Radzieckiego z nostalgią, pamiętając stabilne pensje, tanie mieszkania i prosty obraz świata w telewizji. Upadek Związku Radzieckiego przyniósł hiperinflację, bezrobocie i mafijne porachunki, tworząc traumę lat 90., która do dziś wpływa na politykę. Rosyjska cerkiew prawosławna z patriarchą Cyrylem odgrywa ważną rolę w legitymizowaniu władzy, łącząc symbolikę religijną z politycznymi wystąpieniami. Rosja jest jednym z największych producentów gazu i ropy, co sprawia, że jej budżet zależy od cen surowców bardziej niż od innowacji. Wielkie koncerny energetyczne finansują projekty kulturalne i sportowe, próbując przykryć wizerunek surowcowego kolosa otoczką nowoczesnego mecenatu. Rosyjskie miasta przechodzą lifting przed wielkimi imprezami, jak Olimpiada w Soczi czy Mundial, lecz inwestycje często pozostawiają po sobie ogromne długi. Soczi, mimo subtropikalnego klimatu, zostało wybrane na gospodarza zimowych Igrzysk Olimpijskich, co wymagało miliardowych inwestycji w sztuczny śnieg i infrastrukturę. Rosjanie często podkreślają ideę wielkiej misji cywilizacyjnej, według której Moskwa ma być trzecią Romą, duchowym centrum świata prawosławnego.
Stare drewniane izby na północy, ozdobione rzeźbionymi okiennicami, stały się jednym z najbardziej nostalgicznych symboli rosyjskiej prowincji. Fenomen rosyjskiego internetu, Runetu, łączy brutalną propagandę i niezwykle kreatywny humor, który natychmiast przetwarza każde wydarzenie w memy. W Rosji funkcjonują ogromne kombinaty przemysłowe, tak zwane monotons, gdzie praktycznie całe miasto zależy od jednego zakładu pracy. Polityka Kremla wobec Arktyki zakłada budowę baz wojskowych i lotnisk na dalekiej północy, aby kontrolować nowe szlaki morskie i zasoby. Rosyjskie sankcje zwrotne wobec Zachodu doprowadziły do paradoksalnych sytuacji, kiedy w sklepach brakowało znanych produktów, a rodziły się lokalne substytuty. Wielu Rosjan emigruje do Europy i Ameryki, tworząc diasporę, która jednocześnie tęskni za ojczyzną i ucieka przed jej realiami politycznymi. Rosja pozostaje krajem skrajności, gdzie w jednym kadrze możesz zobaczyć złote kopuły cerkwi, betonowe bloki i billboard reklamujący nowoczesny czołg.